Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem kolejny odcinek z gry Darksiders Genesis. Co byśmy mogli na początek zrobić? Jak widać, tutaj musimy pogadać z Samuelem, fajnym gościem o super głosie. Ten głos po prostu mi się mega podoba.
Knowania Lucyfera to już nie wtrącanie się od czasu do czasu. Nie dopuścimy do dalszego spaczania Edenu. Belial dał nam klucz.
A co z tym żarłocznym workiem mięsa?
Kto wie, gdy go zostawiliśmy, wciąż oddychał. No, odgłos, który wydawał, przypominał bardziej gulgotanie.
Hmm, jestem rozczarowany. Miałem nadzieję, że będziecie bardziej skrupulatni. Jeśli chodzi o Eden, wszystko da się załatwić.
Niech zgadnę, dalej mamy ci drapać plecki.
Ranisz mnie, mój drogi. Wy przynosicie narzędzia, a Vulgrim otwiera przed wami drogę. Wszystko w ramach przyjacielskiej kurtuazji.
Ta, jasne.
Kryształ Beliala to zamek pustki. Otwiera ścieżkę zablokowaną przez Lucyfera. Mądrze? Bardzo mądrze.
Wydajesz się podekscytowany. To niepokojące.
Do Edenu.
Okej, pogadaliśmy z nim. Spoko. Może teraz czas na małe zakupy u Vulgrima i u pani Dis, o tamtej. To idziemy do nich. A nie ukrywam, troszkę dusz nazbierałem. Mianowicie czterdzieści sześć tysięcy ponad, pięćdziesiąt osiem kluczy. No i tych tutaj kluczy mamy siedem. Ale dlaczego tyle dusz? Ponieważ ja sobie troszeczkę uciłałem też na arence. A zawsze można, bo czemu by nie z tego skorzystać?
Jestem głodny, jeźdźcy. Macie coś dla mnie?
No to skocz do pizzerii i sobie coś kup. U, pełny kamień zdrowia zdobywcy. Pełny kamień gniewu zdobywcy. Pełny kamień zdrowia banity. I pełny kamień gniewu banity. Dobra, to kupujemy.
Mm.
Pięknie. Zdrowie nam się powiększy. Uwaśni. Teraz gniew. Max. Co tu jeszcze? No to nie koniec zakupów.
Wiele dobrych rzeczy dla niewielu dusz.
No, zdobywca to po prostu wojna, nie? Jakby ktoś nie wiedział. Trochę hajcu tu pójdzie. Właściwie dusz. No ale zakupy to podstawa. Tutaj klucz oszusta, o, bierzemy.
To tylko pieniądze.
No, dla ciebie. Okej, tutaj mamy chyba wszystko. Na tą chwilę w przedmiotach. Ulepszenia. osiem tysięcy, nieźle. To się spłuczemy. Patrzcie, pięćdziesiąt tysięcy aż. Naczynie nieumarłych. No tutaj to trzeba będzie uciułać. Sporo. Ale póki co coś sobie kupimy. Czyli coś, co jest najdroższe. Użycie eliksiru plus jeden.
Tak wiele dusz, tak mało towarów.
Zgadza się. Teraz to wzmocnienie eliksiru zdrowia.
Tak, pohandlujmy.
Mamy jeszcze ponad jedenaście tysięcy dusz. Infuzja eliksiru gniewu, wzmocnienie. Bierzemy.
Tak wiele dusz, tak mało towarów.
No, tego tutaj teraz nie kupimy, ale potem myślę, że tak. Czyli tu w ulepszeniach na tą chwilę mamy prawie wszystko wykupione poza tym. Rdzenie. Coś by się przydało z mieczy, bo tam słabo stoję.
To by było spoko, a to? To też by było spoko. Dobra, weźmiemy sobie to.
Tak, pohandlujmy.
I to. Poziom drugi można by było wziąć. Ale wiecie co? Ja się tutaj chwilę z tym wstrzymam.
Monety są wszędzie. Rozglądajcie się.
Pójdźmy teraz do pani Dis. Zobaczymy, czy coś u niej kupimy. Wiadomo, zakupy przed następną misją, no to musowo.
Nie tak szybko.
Cicho tam. No i co tu możemy kupić? Uuu, cztery i pół. Trzy tysiące. Wiecie co, to sobie kupimy szybki ogień dwa, te ulepszenie.
Wszystko ma swoją cenę. Zawsze mogę handlować.
No i to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy. Teraz przejdziemy sobie za kilka chwil do następnej misji. Misja dziesiąta, Eden główny. No i znajdujemy się w Edenie. Jak widać, nie wygląda jak Eden, raj. Co musimy tutaj zrobić? Zabij oszalałego anioła Astarte. Pobocznych. Pokonaj Astarte, zanim zdąży obiec rytualny sto dwadzieścia razy. To ja wiem, że robiłem. Czy nam się uda? Zobaczymy. Potraktuj egzekucją wszystkich wskrzeszonych przez Astarte Nefilimów. To też chyba robiłem. Czyli to może być takie, no, do zrobienia, ale pewnie może z powtórkami. Zobaczymy. A propos jeszcze rdzeni istoty, może coś się uda nam włożyć. Tutaj dla wojny mamy miecze.
To sobie u niego tutaj włożymy. Jeśli chodzi o miecze, tu moglibyśmy, ale to nie wiem, czy to daje dla obu graczy? Nie pamiętam już, jak włożymy. Dobra, możemy to sobie włożyć. Zwiększa maks poziom zdrowia, siłę ataku i siłę gniewu o jeden procent, zawsze coś. To chyba daje dwóm, mi się wydaje. Mamy taki znaczek i serce. Brakuje jeszcze miecza. No i tutaj inne dodatkowe gniazda. To moglibyśmy włożyć. O, albo to. Daje zawsze na plus. Ale jednak nie chodzi mi o to, żeby teraz włożyć. Nie takie. Dobra, działajmy. I siup na tamtą stronę. Pole ognia. Mamy taki terenik. Muzyka, jak widać, całkiem spoko.
Eden nadal płonie po takim czasie.
To miejsce to grób. Nie dla żywych, ani dla nas.
Gru, nasz Gru. Chodźcie, spocznijcie, bracia. Spocznijcie.
Nefilim to niemożliwe. Coś ich ożywiło.
Albo ktoś. Stawiam na Lucyfera.
Proste istoty. Wasi bracia i siostry będą żyć z mojej woli. I umierać z mojej woli. Z woli Astarte!
Astarte? Byłaś aniołem. Miałaś strzec Edenu.
Lucyfer wskazał mi drogę. Drogę ucieczki z tego cmentarza. Wy jednak zostaniecie tu pogrzebani pośród zmarłych.
No, ciekawa sytuacja. No i mamy bossa. Tutaj Astarte.
Będzie twym grobem.
Musimy ją rozwalać. Gdzie ona jest?
Przyzywam zmarłych!
To nam się chyba u, nie udało. I nie uda z tym, żeby ona nie dobiegła dwadzieścia razy. Bo jak widać krąży.
Powstańcie!
Mamy kunia znowu. Gdzie ona jest? No i znowu mnie zepchnęli. No ten boss jest wkurzający, nie powiem. I to dosyć mocno. Bardziej niż poprzedni.
Przywołuję moc i nakazuję wam powstać!
Jest. Ta sucz. No i patrzcie, znowu z konia. Tutaj już byłem na nim i niestety tamci nefilimy mnie zabili.
Przyzywam zmarłych!
Chyba nam się to zadanko nie uda, bo ona już wykonała osiem okrążeń, a to mamy zero na sześć. Gdzie ona jest? My też musimy to okrążać.
Przywołuję moc i nakazuję wam powstać!
No, dziesięć na dwadzieścia już zrobiła. No i jeszcze nas zepchnęli znowu z tego konia.
Szarżuję na środek!
Wiecie, ważne, żeby ją pokonać, a nie bawić się w zadanka. Można zrobić to poza nagraniem. Ją trzeba po prostu spychać na zasadzie, żeby ona straciła część energii i wtedy spadnie z tego swojego rumaka.
Powstańcie!
Przyzywam zmarłych!
Musi spaść. No i my spadliśmy i ona.
Nie jesteśmy Nefilim, jesteśmy jeźdźcami.
Ło, to była potężna fala. Gdzie ona jest? Ale nas nawalają. Grubo. Tutaj są ci nefilim.
Uważaj! Używa mocy!
Oni są mega twardzi, nie?
Uważaj! Używa mocy!
Spróbujemy ich pokonać. Chociaż tych sześciu. Bo akcja jest gruba. Jak widzicie, ten boss to nie przelewki. Dobra, dostał jeden. Ile tych tutaj wron? Właściwie wron, takich demonic. Ja je ubijam. A powinienem tą naszą sucz.
Powstańcie!
Chcę tych nefilimów ubić. Ale nie jest to łatwe. Ale to nie one. One dają energię przeważnie.
Przywołuję moc i nakazuję wam powstać!
Gdzie są te nefilimy? Ale jazda. Ja potrzebuję energii.
Przyzywam zmarłych!
Jest energia mało, ale zawsze coś. Ale dostałem strzała i znowu. Dobra, zmieńmy się.
Powstańcie!
Ja chcę tych ubić nefilimów. Ale ich nie ma. Nie wiem czemu.
Mam tu twoją zemstę, potworze!
Znowu nas zabiła. Dobra, zamieniamy się w super demona.
Nefilim! Niech cię, Astarte!
Walimy ją.
Uważaj!
Tylko ucieka.
Używa mocy!
No i te przeszkadzają.
Odsuń się!
No i zginąłem. Niewiele to dało. Są aż trzech nefilimów.
Uważaj! Używa mocy!
Niestety.
Nefilim! Niech cię, Astarte!
O. Oni są mega silni. Niestety.
Uważaj! Używa mocy!
Dobra, następny ubity.
Uważaj! Używa mocy!
O, ale mnie trafiła, widzieliście? To była akcja z jej strony. No piękna.
Odsuń się!
Dopiero jednego potraktowaliśmy? To lipa. A, musimy ich wykończyć w ten sposób.
Nefilim! Niech cię, Astarte!
Finiszem. A ja ich normalnie rozwalałem. To już dawno bym ubił sześciu.
<laughs> Czy czujecie lęk?
Ja nic nie czuję. Ja czuję tylko zemstę i zabicie ciebie.
Zdrajcy!
Ja gadam zdrajcy, to ty jesteś zdrajczyni. Wow, wow, wow.
Przywołuję moc i nakazuję wam powstać!
Co tu się dzieje?
Co to za blask?
What the fuck? Rzeźnia jest gruba. Potrzebuję energii. O, ale mnie trafiły. Nie no, tutaj to jest jazda, mówię wam. Sami widzicie zresztą.
Wskrzesza umarłych!
No niestety.
Przyzywam zmarłych!
Dobra, jesteśmy na rumaku. No. Dwie sekundy to potrwało. Te anioły są tu bardzo wkurzające.
Znaczy anioły. No te upadłe takie. Te suki ze skrzydłami. No te. Nie wiem, demonice, sukubusy. Patrzcie, jak mnie trafiają. No jak? Nie mamy już energii. Jeden strzał i po mnie. Ja wiem, trochę się tu bawię, bo powinienem na niej się skupić. No ale też chcę te zadanko spróbować wykonać. Jak nie, to zrobię je poza nagraniem te poboczne.
Nakazuję wam powstać!
Chodzi głównie o ubicie bossa. Tak, jak wyłapałem ten strzał. Ciekawe. O, ale dostałem. Właśnie, klonów nie użyłem. No, tyle było z kunia pożytku. Nie chcę tu zginąć całkiem obiema postaciami, bo od początku trzeba będzie tutaj to robić.
Strzeż się! Umarli powstają.
A trochę mi szkoda. No to oni wybuchają jeszcze. Dobra. Pokonane. Pięknie. Niby energii jest, ale co z tego?
Wskrzesza umarłych!
To co wezmę, to zaraz dostanę. No, mówiłem. I ci jeszcze wybuchający, dobra. Ona zaraz zginie.
Przyzywam zmarłych!
Gdzie ona jest? Wow, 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 normalnie grubo tu jest. Mówiłem. Akcja niesamowita.
Uważaj, jest szybka!
No jest, jest.
Strzeż się! Umarli powstają.
Jeszcze dwie sekundy.
To miała być zemsta za Nefilim. Nie byłam dość silna.
No miała być. Pozbieramy łupy. Została pokonana. Tutaj te poboczne niewykonane i te też nie, ale nic nie szkodzi. Ważne, że pokonaliśmy Astarte, bossa. To była długa potyczka. Nie powiem, że była lekka, bo nie była.
Nie! Miałam nieść zemstę!
Zemsta? Zrobiłeś z naszych zmarłych swoje zabawki. Już ja ci pokażę zemstę. Przeklęty potworze!
Ja też pragnę jej śmierci, bracie, ale musimy zachować zimną krew. Rada potrzebuje odpowiedzi.
Macie czelność nazywać mnie potworem. A co z krwią na waszych rękach?
Ani słowa więcej, aniele.
Jesteście zwykłymi rzeźnikami, zdrajcami, którzy wytrzebili swoich. W imię czego? Równowagi? <laughs> Żal mi was, jeźdźcy! Znam twoją przeszłość, właśnie.
Już nic by nam nie powiedziała. Poszukamy śladów Lucyfera i jego szachrajstw gdzie indziej.
To było... Ach, Wojno, posłuchaj. To, co mówiła...
Jakkolwiek znała tajemnicę, wolę je usłyszeć od ciebie.
Pewnego dnia o wszystkim ci opowiem.
Pewnego dnia ja również.
Okej. Mamy tutaj zadanko do odebrania. Jeszcze rdzeń. Astarte. Jeszcze tu się chwilę rozejrzyjmy. O, to była konkret boss. Okej, możemy ukończyć rozdział dziesiąty.
Rozdział dziesiąty, Eden główny, ukończony. No i po tej ciężkiej bójce myślę, że to jest bardzo dobry moment, aby odcinek zakończyć. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!